Zrobiliśmy tier listę postaci z Undertale. Poszło ciekawie. A dobra, zobaczcie lepiej sami, co, co to się normalnie stało. Dobra, siema, jestem Z jedenaście, a dzisiaj wraz z M czterysta będziemy...
Witajcie, witajcie, z tej strony Szerto i dzisiaj będziemy prowadzić playlistę postaci z Undertale.
Tak. No, dobra.
Nie wiem, czemu to... Dobra, to my, nie wiem, ja bym na C dał.
No to jak ich lubimy, nie wiem. Szczerze mówiąc spoko. No, nas...
Okej, to... No to to...
Alphys.
to.
To jest, to jest dinozaur, ona jest, to jest, to jest nerd.
No tak coś...
Jeżeli, jeżeli bym, szczerze mówiąc, jeżeli byś się zapytał je, o, o wszystkie rodzaje anime na świecie, to zaczęłaby, to by cię zanudziło na śmierć.
Tak.
<laughs> Już tym gadaniem.
Oj, dokładnie tak by było. No ja bym ją dał tak, nie wiem, no C, B, też tak średnio za nią przypadałem, ale może być B, no.
B. Annoying Dog. S.
S, no dobra, niech będzie Toby Fox.
S. Asgore.
Driving in my car.
Ko.
Right after a beer, hey, that bomb.
Dobra, ja bym dał go na A chyba.
Tak, na A. Za to, co, za to, co zrobił w Deltarune, zasługuje na S albo A.
Tak.
<laughs> Asriel.
Dobra.
Nie wiem, szczerze.
Mamy Azriela, no oczywiście, że S chyba, nie?
Nie wiem, walczenie z nim było trochę denerwujące, ale, ale to jak został napisany, to akurat spoko. W fabule akurat odegrał bardzo, w fabule akurat bardzo spoko ko wyglądał.
Tak.
Więc nie wiem, może A?
No jak, jak Annoying Dog jest w S, to ja też dał w S, ale nie, może jak wolisz.
Dobra, ale będzie za, będzie za Annoying Dogiem.
Dobra.
Mike Wazowski.
Mike Wazowski. No to świetnie, co nie?
<laughs> Jak on się, jak on się nazywa?
Eee, pamiętałem, kurde, nie pamiętam już.
Mike Wazowski. Nie, Wisum? Chyba? Nie, dobra, to...
Nie, a może?
Dobra, w tym momencie mam przerwę, ponieważ by, było trochę postaci, których nie kojarzyliśmy albo po prostu nie pamiętaliśmy ich. Będzie po prostu co jakiś czas e, kilka cięć.
Dobra, S tier oczywiście.
<laughs> Największy introwertyk na świecie, Hestier.
Hm.
E, to jest Diglett. <laughs>
O, no to fajnie, Diglett ogólnie, nie? Super.
Pokémon reference.
Daj go gdzie chcesz, ja, ja tam go nie znam za bardzo.
O, te dwa pieski.
Ciekawe. O, ta parka, kurde.
One, one, oni są cute.
Ja bym dał na B może.
To jest najlepszy ship, jaki kiedykolwiek był w Undertale. Nie wiem.
Nie, no jest lepszy, jest lepszy. Z tymi, z tymi ochroniarzami, co się rozbierają.
Jaki niby? Oj tak.
Okej, freeze.
O, totalna C G M-ka.
Mhm.
Jak dla mnie na B obok Metatona.
Poważnie? Ja bym go na A dał, ale dobra.
No? No, a na A. No dobra, myślałem, że to będzie...
No.
No to będzie on obok Napstabluka.
Dobra, daj, daj te wszystkie temi obok tamtych temi, żeby to była tylko rodzina.
Obok Boba. Gdzie jest Bob? Bob jest na A. To będzie Temi, Bob. I będzie kolejny Temi. Toriel.
Dobra. Torbiel?
Torbiel. <laughs> Tak, Torbiel.
Takie A może?
Ja bym ją dał w sumie obok Asgora. Tu na A.
Tak, tak, tak.
Żeby była rodzinka w komplecie, ale...
Wow. Adrian, Adrian, Adrian po sumie, co jak co, ale daj go na S.
Kto, kto to jest? Dla, nie, dlaczego? A, dobra, bo dziób.
Nie, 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 to był żart.
Kaczka.
Daj go na nie znam. Nie lubię tego ziutka już.
<laughs>
Wkurzył mnie.
Co? O co ci chodzi? O nie.
Czy to jest Undyne? To są dwie Undyne.
Undyne.
Weź te, weź...
No bo to jest y, Undyne, a to jest Undyne the Undying.
Nie wiem, daj je na... Bo ja wiem, A albo B.
B.
T.
Undyne the Undying jest o wiele trudniejsze, jeśli chodzi o walkę, jest trochę wkurzające, więc nie wiem, ja bym dał Undyne Tom, to Undyne idzie na... idzie obok Alphisa, to Undyne idzie na tył od razu.
Dobra, nie, nie, no okej, tak. Ej, to weź daj Alphys, żeby ona była gorsza od Undyne.
Żeby była bliżej swojego, swojego kolegi.
Nadal trochę. O, nie, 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 w sensie... O no i teraz tego kolegę przyłóż do niej.
Dobra, pięknie.
Dobra. Mamy warzywo kolejne. Ja bym zjadł te warzywo, daję je na C.
<laughs> To jest... Jak, jakie warzywo? To jest bomba atomowa.
<laughs> No tak. Daję na C.
C, ale pójdzie on tutaj.
Dobra, tego ziutka obok tego samolotu na C.
Wulkin! Obok samolociku.
Dokładnie. Tutaj no. Bo to koleżanki były chyba. Tego ziutka na...
Gaster.
Nie wiem czy A czy S.
Gastera nigdy nie spotkałem, szczerze mówiąc, bo on jest chyba jakiś, bo on chyba jest jakiś taki rzadki, można powiedzieć.
Ta no ja też go nie spotkałem. Ale fajna jest ta postać.
Nie, tak, on jest rzadki, musisz mieć chyba, chyba musisz tam kilka wymagań spełniać.
Dobra, daj go na... Daj go na A.
Na A.
Na E.
No A. Wisum.
E, nie lubi C.
Znaczy, ult... Powerful Wisum. C.
A?
C.
Gdzie tam to leciało, kurde? Dobra, tego na B.
<laughs> Bo to... Na B.
Obok Frogita, no. A tego na C może.
On jest, to jest ten, to jest, on ma kaczuszkę tam w środku zamkniętą, to jest ten, pan Mydełko, który cię może umyć. On jest super.
Aha.
To ja go, bo co jak co, ja go daję na S.
To... No dobra, proszę bardzo.
Pan Mydełko.
Okej, to było tyle naszego playlista. Jak widzicie, jest przepiękna.
Tak prezentuje się nasza playlista. Tak się, tak, tak się prezentuje.
Tak. Tak się prezentuje.